Witajcie kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i to będzie wyjątkowy odcinek z wyjątkowym gościem.
Witajcie kochani.
Jest to moja siostra Nikola, poznajcie ją.
Witajcie.
Filmik brzmi Sister Tag, więc dzień wcześniej wstawiłam post na Instagrama, żebyście nam zadawali obu pytania. Przygotowaliśmy sobie takie fajne karteczki, na które będziemy mogli fajnie odpowiedzieć na Wasze pytania. Postaramy się odpowiedzieć na wszystkie w tym odcinku, więc bez przedłużania chodźmy. Dobrze, najpierw zaczniemy od takich bardziej rozłożonych pytanek, które nie da się odpowiedzieć karteczkami. Więc pierwsze pytanie to ile mamy wzrostu? Ja jestem wyższa od Nikoli, więc mam metr sześćdziesiąt cztery wzrostu.
A mam metr sześćdziesiąt.
Tak, Nikola jest niższa ode mnie. Kolejne pytanko jest, jakie są nasze ulubione kolory? W ostatnim filmie mówiłam, że moim ulubionym kolorem jest czarny z błękitnym. A twój, Nikola?
Mój to jest czarny.
Tak. Kolejnym pytankiem jest, jaki jest nasz ulubiony film? Też mówiłam w ostatnim filmie, jest to wszystkie części Wichra.
A mój to ulubiony jest Zmierzch.
Wampiry. Kolejne pytanko, chyba myślę, że oczywiste, ale zobaczymy. Która z Was spędza więcej czasu w łazience? Trzy, cztery. Tak, to jestem ja. Ja zdecydowanie dużo więcej siedzę w łazience. No tak po prostu <laughs> jest.
Czasami godzina minęła.
No, na pewno. <laughs> Kolejne pytanko jest, która lepiej się uczy? I teraz piszcie w komentarzach, jak uważacie, która. No, trzy, cztery.
Cztery.
Tak, to jestem ja. Ale myślę, że w, nie, w niektórych przedmiotach to po prostu Nikola jest lepsza, ale tak ogólnie to, no to ja, ja się lepiej uczę.
Z większość.
Kolejne pytanko jest, czy się malujemy? Tak, ja się maluję.
Ja się...
Nikola tak bardziej nie, bo Nikola stawia na naturalność i myślę, że to też jest bardzo takim wielkim plusem.
Ja tak natural.
Kolejnym pytankiem jest, która z nas jest bardziej pracowita i myślę, że tutaj jest tak bardziej podzielone zdanie, tak.
Na równo. Na równo.
Jesteśmy obydwie takie pracowite dziewczyny.
Tak.
Kolejne pytanko jest, y, która z nas ma większe powodzenie? Tu myślę, że będzie ciekawe, <laughs> bo jestem ciekawa, jak siostra odpowie i czy będziemy w tym zgodne.
Teraz możecie pisać w, w komentarzach, kto ma większe powodzenie, więc zobaczymy, kto zgadnął.
Tak, więc nie przedłużajmy i trzy, cztery.
Cztery.
No widzicie, jesteśmy zgodne.
No.
Kolejne pytanko jest to, która z Was się lepiej dogaduje z rodzicami?
I
No. Tu w sumie bym powiedziała, że porówno.
no i ja tak samo. Kolejne pytanko jest to, która z nas jest bardziej wrażliwa? I myślę, że tu jest nawet dosyć łatwa, łatwe pytanie. Więc cztery.
Trzy, cztery.
Tak, to jestem ja i zdecydowanie ja. Płaczę na wszystkich filmach, wzruszam się o byle co.
To prawda.
Kolejne pytanko jest, która z nas lepiej gotuje? O, to <laughs> ciekawe nawet.
No to jest w sumie trudne pytanie.
Więc zobaczymy, czy będziemy nadal takie zgodne. Trzy, cztery.
Trzy.
O, pierwsza niezgoda, proszę. Ale ja myślę, że ty lepiej gotujesz.
No nie, powiedziałabym, że to na odwrót.
Jakoś mi się wydaje, że po prostu ty masz taki lepszy smak, lep- lepiej doprawiasz choćby nawet jakieś potrawy czy coś. Ja to, ja to umiem wszystko spalić tak naprawdę. Więc jak tu widzicie, pierwsza niezgoda doszła i zobaczymy, co będzie dalej. Kolejne pytanko jest to, która z nas dłużej śpi?
No to jest oczywiste.
Trzy, cztery.
Cztery.
No cóż, lubię sobie pospać. A Nikola taki ranny ptaszek.
To prawda.
Kolejne pytanko jest, która z nas jest starsza? I tu myślę, że nie będzie tak.
Żadnego problemu.
Trzy, cztery. Tak, Nikola jest o całą minutę starsza, to tylko sześćdziesiąt sekund, pamiętajcie.
Równo sześćdziesiąt.
Tak. Kolejne pytanie jest, czy złamaliśmy coś kiedyś w życiu? Tak jak mówiłam na ostatnim filmie, ja w życiu nic nie złamałam, siostra również.
Ja tak samo, no.
Jakoś jesteśmy, mamy twarde kości. <laughs> Gdzie najczęściej chodzimy ze siostrą? To najczęściej wszędzie chodzimy razem, więc najczęściej chodzimy, myślę, że no takie na, do miasta, na takie spotkania ze znajomymi, ale z racji, że jest COVID, więc tych spotkań jest troszkę mniej, ale jak gdzieś już wychodzimy, to razem na miasto.
To miasto.
Kolejnym pytankiem jest, która z nas jest bardziej leniwa? W sumie nie wiem.
No to
Jesteśmy bardziej takie aktywne obydwie. Bardziej lubimy obydwie sport, więc tak ciężko powiedzieć, ale zobaczymy.
zobaczymy.
Trzy, cztery. No i mamy, kochani, drugą niezgodę w tym odcinku.
Hmm.
<laughs> Zobaczymy, ile razy będzie tych niezgód. Możecie liczyć i napisać w komentarzach, ile ich było. Kolejnym pytankiem jest, która z nas jest bardziej ogarnięta i
To w sumie zależy.
no w sumie zależy w jakich sprawach, ale takich ogólnych, no to dawaj. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Tak, to ja.
To ty.
Czy mówimy sobie o wszystkim z siostrą? I to jest tak, zdecydowanie tak. Mówimy sobie o wszystkim.
sto procent. W sumie
Jej, jej po prostu mogę powiedzieć wszystko, zwierzyć się ze wszystkiego, tak naprawdę i ona mi zawsze pomoże, więc siostra, siostra to jest naprawdę coś pięknego.
ja tak samo doradzić w ogóle. Więc
Kolejnym pytankiem jest, jakie są nasze zainteresowania, więc może powiem pierwsza.
Okej.
Moi, no tak jak mówiłam w ostatnim filmie, moje mam ich bardzo dużo, ale takich bardziej z takich pierwszych to jest najpierw idzie jazda konna, potem idzie gra na gitarze, a trzecie to jest rysowanie.
A moja to jest piłka nożna, siłownia i no rysowanie.
W ogóle razem rysujemy od małego z siostrą, więc jak zawsze sobie rysujemy, to tylko razem.
Tak.
Jakoś tak zawsze od początku mamy i nadal się to trzyma. Kolejnym pytaniem jest bułki czy chleb? To może powiemy sobie tak na trzy cztery i zobaczymy, czy będzie kolejna niezgoda.
Tak.
trzy, cztery. Bułki.
Bułki. Nie.
O, jak widzicie, nadal lecimy ze zgodą. Kolejne pytanie jest to czarny czy biały? Myślę, że zdecydowanie czarny.
Zdecydowanie czarny.
Kolejnym pytankiem jest, czy lubimy czytać książki? Zdecydowanie nie.
Nie.
Bardzo nie lubimy czytać książek, tak po prostu jakoś mamy.
No. <laughs>
A że jest moją siostrą <laughs> bliźniaczką, to wiecie. Tak. Kolejnym pytankiem jest, jakie są nasze ulubione filmy? Więc mój to jest zdecydowanie wszystkie części Wichra.
A moje wszystkie części Zmierzcha.
Kolejne pytanko, y, jak chcielibyśmy mieć na imię? <laughs> Ja już mówiłam w ostatnim, w ostatnich filmach, ale powtórzę się. Y, Chciałabym mieć na imię Marika.
A mi się strasznie podoba Amanda.
Nie to, że myśleliśmy nad zmianą imienia, tylko po prostu jakbym już miała zmieniać imię, to na pewno to byłaby Marika. Jakie są nasze ulubione słodycze? My...
Ja tak za bardzo w sumie nie jem słodyczy, bo w sumie tak aż nie lubię, nie przepadam za nimi, ale jak mam już coś zjeść, no to czekolada z orzechami.
O, no ja właśnie tak samo jak siostra. Nie jem za dużo słodyczy, wolę sobie zjeść tak y, mandarynki <laughs> na przykład.
Owoce.
Owoce, tak, to króluje u nas. A jak już mamy zjeść coś ze, ze słodkiego, z naszego ulubionego, to to jest zdecydowanie czekolada z orzechami, jeszcze jak to jest Nussbeisera albo Milki. Kolejne pytanko jest, która z nas bardziej lubi oglądać filmy? I, i tu możemy właśnie wykorzystać w końcu nasze karteczki. Trzy, trzy, cztery.
Więc
Tak, to zdecydowanie ja. Lubię sobie wieczorem obejrzeć jakiś film, jakiś dobry horror z klimatem. Jakie mamy wymarzone zwierzątko? To też mówiłam ostatnio w filmie, że jest to pies oraz jest samojed. A Nikola?
moim wymarzonym zwierzęciem jest, chciałabym mieć też pająka, tarantula.
Co?
No, panie.
Pająka w domu. Tak. Super. Kolejnym pytaniem jest, która z nas częściej nie odbiera telefon? I tu może być ciekawe nawet pytanie.
No.
Tak uważasz? No to trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Tak, to jest Nikola. Ona nigdy nie słyszy telefonu wtedy, kiedy trzeba.
Tak.
I doszliśmy do końca tego filmiku.
I jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybuj i bądź koniecznie z nami na bieżąco.
Ponieważ pojawiło się dużo różnych ciekawych filmów, których ty na pewno nie możesz przegapić. Więc zostań z nami na dłużej, zasubskrybuj i żegnam się z wami. Cześć!